Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną pracą. Będzie to box taki wiosenno-wielkanocny. Wiem, że już po świętach jest, no ale wiecie, to jest taki czas okołoświąteczny, więc myślę, że jak nie w tym roku, no to w przyszłym roku. Ewentualnie można pozbyć się tych dekoracji, powiedzmy, typowo wielkanocnych i zrobić taki właśnie wiosenny boksik, jeżeli ktoś by chciał się zainspirować. Tutaj macie, <clears throat> wyłożyłam materiały, z których korzystałam, więc szybciutko pokażę Wam te materiały i przejdziemy do samego boksa. Box jest bardzo prościutki, taki wiecie, to miał być taki dodatek do prezentu głównego zamiast kartki, coś troszeczkę takiego innego, więc właśnie wybrałam box zamiast kartki i już Wam mówię. Może zacznę, wiecie, po kolei, żeby tam nie grzebać od spodu co i jak. Więc tak, wykorzystywałam takie plastikowe listki, różnego rodzaju dodatki. Ja bardzo lubię wykorzystywać je w pracach, w kartkach, w ozdabianiu albumu, właśnie w boksach, czy w innych pracach. Myślę, że fajnie się sprawdzają. Oczywiście nie może być też tego przesyt, bo to nie, nie o to chodzi, ale całkiem fajnie to wygląda jako taki dodatek, więc tutaj takie różne właśnie listeczki, jakieś gałązeczki, różne kolory, także te, takie elementy wykorzystywałam. Dalej kwiatuszki. Kwiatuszki a la słoneczniki. To są takie, wiecie, materiałowe. One jakoś tak może super nie są, natomiast wiecie, jak się je tam odpowiednio w kompozycji ułoży, to myślę, że też całkiem fajnie wyglądają, więc takie kwiatuszki. Też takie piankowe kwiatuszki z tiulem, białe, bo akurat były mi, znaczy pasowały mi do tej kolekcji, z której korzystałam w wykonaniu tego boksa. Więc kwiatuszki. Dalej sizal. Też był mi potrzebny, więc taki sizal w takim naturalnym kolorze. Dalej jajeczka, takie malutkie jajeczka. Wykorzystywałam te, te żółte i białe, więc tego, no tu są różne kolory, myślę, że też jeszcze je do czegoś zużyję. Ok. Takie kwiaty takiego delikatnego z organzy, to jest chyba organza albo jakiś taki inny materiał, na taśmie, takie większe i takie mniejsze. O, bardzo fajne, też lubię je wykorzystywać. Ja je zakupuję na Temu, bo wychodzą najtaniej, a ja ich dużo używam. Ok. No i oczywiście box. Box miałam w takim kolorze Taki ekri, tak? Ekri boksik. Papier złoty, ten taki matowy, błyszczący. No i kolekcja, z której korzystałam, to kolekcja ze Scrap and Me. To jest taka starsza kolekcja, taka wiosenna, bardzo fajna właśnie z tymi słonecznikami, z tymi różami, dlatego też wykorzystałam te kwiatuszki właśnie, o których Wam mówiłam, te piankowe róże, no i te, te materiałowe, powiedzmy, że to są słoneczniki, tak? I tutaj, jeżeli chodzi, też wiecie, to jest starsza kolekcja, myślę, że dobrze znana wszystkim, ale może jak ktoś nie wie, to szybciutko pokażę. Ok. Więc mamy okładeczkę, na okładeczce elementy do wycięcia, napisy. Tutaj mamy taki wianek. Z tyłu takie tło. Tutaj też takie kompozycje. Z tyłu też takie bardziej na tło. Wykorzystywałam ten arkusz. To jest też fajny arkusz, bo można po prostu powycinać te większe kompozycje, jak do, do no, użyć jako element kompozycji większej. Taki, taki i tutaj też i dechy. Także bardzo ładna kolekcja. Myślę, że jeszcze nie jedną pracę z niej wykonam, więc ta, ta kolekcja. Natomiast boksik prezentuje się tak. Ok. O, tak się prezentuje boksik. Jest prosty, tak jak mówię, oklejony jest tym papierem właśnie, gdzie były te kompozycje z tych kwiatów. Tutaj mamy ten papier złoty. Tutaj też, o jest, widzicie, taki złoty papier i ten papier skrapowy. Kompozycja dosyć prosta. Kwiatuszki te takie organzowe, jajeczka, listki, tutaj takie elementy plastikowe, więc tak się prezentuje. Ok. Tak wygląda kompozycja. Tak. A w środku prezentuje się w ten sposób. I tak jak mówiłam, jest bardzo prościutki. Też mamy poklejone te elementy ściankowe na pianeczkach, żeby one były takie troszeczkę wyższe. I teraz ta i ta karta są nieozdobione, one same w sobie są bardzo ładne, więc chciałam je tak zostawić. Tutaj są niemalże bliźniacze kompozycje. Tekturka. Tekturki są delikatnie pociągnięte distressem, takim zielonym old paper. Tak, no i tutaj mamy też kompozycję z tych kwiatuszków, listków. Więc tak wygląda tutaj i tutaj. I na środku taka kompozycja też właśnie, taka myślę typowo właśnie wielkanocna. Jajeczka, jakieś kuraczki, kurczaczki, kwiatuszki. To jest właśnie sisal. Więc taka, myślę, że fajnie się będzie prezentować taki yy, boksik. Także dzisiaj bardzo dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście jak zawsze zachęcam do komentowania, do, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. A na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam!